Mamo?
Rodzinna tajemnica w końcu wyjdzie na jaw.
Zaginęła moja rodzina. Co tu się dzieje? Czym się zajmujesz? Pracuję dla agencji. Z kim rozmawiam? Z kimś, kto ma twoją rodzinę.
Instynkt to jego jedyna broń.
Chcę wam pomóc. Dlaczego go zabiłaś? Chciał zdradzić swoje państwo oraz nas.
Gdziekolwiek podąża, polują na niego. Zimne światło dnia. Premiera w piątek o dwudziestej w telewizji Metro.
Cała ta praca to tylko chwila. Ale chwila warta wiele, bo z Obi masz odmienioną kuchnię. Teraz zestaw mebli kuchennych za dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Obi, bo warto.
Z dekretu Napoleona.
Zarządziłem.
Winogrona jasne mają być słodkie w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją Mój Carrefour, a pieluchy Pampers tylko sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z aplikacją Mój Carrefour. Carrefour. To wszystko dla Ciebie.
Tego lata z California Menu do K F C powraca smak zachodniego wybrzeża. Teraz nowość. Pyszne i chrupiące tacos w dwóch smakach.
Nowa pasta Elmex Sensitive Repair and Prevent natychmiastowo przynosi ulgę nadwrażliwym zębom i pomaga wzmocnić dziąsła i szkliwo. Wypróbuj nową Elmex Sensitive Repair and Prevent.
Miasto. Raz mi pasuje jak garnitur na miarę, raz drażni jak kamień w bucie. O miastach piszę powieści.
Wyciągasz telefon i płacisz za parkingi, bilety, książki, kawę. Zakładasz konto, ściągasz mobilny portfel i korzystasz z miasta. Tak to działa. Raiffeisen Polbank.
Tego lata z Coca-Colą zamień wakacje w epicką przygodę pełną wow momentów. Zbieraj kody spod nakrętek i zawleczek, wygrywaj wow momenty, odbierz dzień bez limitów Play na kartę lub zgarniaj letnie gadżety. Szczegóły w aplikacji W O A. Ciesz się latem z Coca-Colą.
O, co się stało? Smutno ci? Coś cię boli? O, może ci pośpiewać? Mi to pomaga. Na, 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 na. No nie płacz już.
Whiskas karmi kocią ciekawość.
Pranie? Wrzuć kapsułkę Ariel trzy w jednym. Pod pranie białe, pod zaplamione i pod kolorowe. Albo... Hmm, tia. Wrzucaj i ciesz się czystością z Ariel Pod, kapsułką numer jeden w Polsce. A ty? Wrzucasz Ariel pod pranie? Gdy słyszysz kliknięcie, pudełko jest zamknięte. Przechowuj je zawsze poza zasięgiem dzieci.
Teraz płatki Cini Minis z buźkami w zwariowanych humorach. Odkryj limitowaną edycję płatków Cini Minis. Odkryj nowość Cini Minis, Nesquik i Lion Granola. To dopiero pachnie sensacją. Jabłko zmienia się w lilię wodną. Ekstra, prawda?
Tak, ale Bref ma na to lepszy sposób.
Nowe zawieszki toaletowe Perfume Switch. Zapach zielonego jabłka, który z każdym spłukaniem zmienia się w zapach lilii wodnej. Sensacyjna czystość i świeżość. To dopiero będzie hit. Bref, numer jeden w Polsce.
Każdy mężczyzna doznaje czasem porażki. Żeby osiągnąć sukces, trzeba trenować ciężej i stać się silniejszym. Gillette Mach trzy z ostrzami mocniejszymi niż stal, które cały czas robią swoje. Mężczyzna na nowo, każdego dnia.
Włosy każdej z nas są inne. Pantene, marka numer jeden wśród odżywek, posiada pełną gamę odżywek Pro V. Od lekkiej odżywki w piance do włosów cienkich, po trzyminutową cudowną odżywkę intensywnie pielęgnującą, by mieć o sto procent silniejsze włosy. Siła jest piękna.
Nadchodzi coś ekscytującego. Nowe E-Aromaterapii. Niezwykły zapach dla tych, którzy lubią poprawiać swój nastrój. Dla tych, którzy lubią być bliżej. I dla tych, którzy lubią pozbywać się plam. Skuteczność marki E od teraz połączona z wyjątkowym zapachem. E. Stworzone dla poprawy Twojego nastroju.
Ej, dawaj kasę!
Hej Julka, widzę, że byłaś u fryzjera. Widziałeś? Rozjaśniła włosy.
Cześć, przepraszam za spóźnienie.
Nie szkodzi. Zrobiłaś coś z włosami?
To nowy Head and Shoulders Supreme.
Head and Shoulders? Nie wierzę.
Poważnie? Przecież to jest szampon przeciwłupieżowy.
Szampon i odżywka Head and Shoulders Supreme z olejkiem arganowym sprawia, że włosy są nawilżone i do stu procent bez łupieżu. Head and Shoulders. Zaskakująco piękne włosy.
To jeden z tych dni, kiedy potrzebuję miękkości moich Always Sensitive. Zapewniają mi ochronę i wygodę. Gdziekolwiek jestem, cokolwiek robię. Ich miękka jak bawełna powłoczka jest delikatna w dotyku i dopasowuje się do ruchów mojego ciała, zapewniając komfortową ochronę. Ciesz się miękkością i ochroną podpasek Always Sensitive.
Wbrew pozorom, nie tylko wiatr decyduje o tym, w którym kierunku będzie płynąć żaglówka. Sprawny żeglarz jest w stanie sterować łodzią niezależnie od kierunku wiatru i ma pełną swobodę w wyborze kursu. Z aplikacją mobilną Banku Millennium ty też masz pełną swobodę. Możesz łatwo płacić telefonem, a przed podróżą zagraniczną łatwo i szybko wykupić ubezpieczenie turystyczne. Bank Millennium. Tradycyjna bankowość w nowoczesnym wydaniu.
Zaburzenia trawienia często występują po tłustym jedzeniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Gazy.
Dlatego sięgnij po Trawisto Active, które wspomaga trawienie tłuszczów, wspiera wydzielanie soków trawiennych, a do tego aktywizuje pracę jelit. Weź Trawisto Active i poczuj się sto razy lepiej. Trawisto Active i trawisz to.
Sadzisz nasionko i gotujesz pulpę. Bardziej chałupniczej metody nie znajdziesz. Pędzenie bimbru to wielkie ryzyko, ale też i moje dziedzictwo. Jeśli nie będziemy go kultywować, ta sztuka po prostu zginie.
Bimbrownicy. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o osiemnastej w telewizji Metro. Magiczny.
Zakochałem się w tych górach i tutaj postanowiłem zostać.
Dziki i surowy.
Zima potrafi być bardzo okrutna tutaj.
Wciąż fascynujący.
Ponad wszystkim jest ta pasja dla tych gór.
Kawałek raju tylko dla najtwardszych. Ciężkie zimy i wymagająca rzeczywistość pogranicza. Przystanek Bieszczady. Nowe odcinki we wtorki o dwudziestej drugiej w telewizji Metro.
Na orbicie Ziemi krąży w tej chwili tysiąc dwieście satelitów. Robią tysiące zdjęć. Niektóre z nich odsłaniają zagadkowe ślady.
Ed Stafford rozpoczyna nową misję.
Jedyny sposób, żeby to zrozumieć, to spakować plecak i ruszyć w drogę. To miejsce jest wyjątkowe. Skrywa jedną z największych tajemnic, jaką do tej pory badałem. Ależ niezwykły jest ten świat.
Nowy program. Wyprawa w nieznane z Edem Staffordem. Pierwszy odcinek we wtorek czternastego sierpnia w telewizji Metro.
Orzeł wylądował.
Czas rzucić się na głęboką wodę. Zmierzyć się z nieznanym przeciwnikiem. I z niewygodnymi faktami. Czas zrobić porządki w kalendarzu. I ponownie przemyśleć swoje plany na wieczór. Czas na filmy o dwudziestej. Codziennie w telewizji Metro.
Kalifornii. Do K F C powraca smak zachodniego w... Teraz nowość. Pyszne i chrupiące tacos w dwóch smakach.
Co to jest? Kurkuma Kamis. A dokładniej? Kurkuma z Gundlupet w Indiach. Z farmy Shivy Shantapy, jednego z tysięcy farmerów, z którymi współpracuje Kamis. A dokładniej? Z drugiego poletka od lewej, wokół którego synek Shivy ćwiczy jazdę bez trzymanki. W Kamisie wszystko robimy dokładniej i wiemy dokładnie wszystko o naszych przyprawach. Sięgaj po nie codziennie, by zmienić każdy posiłek w pełną smaku podróż. Kamis. Dokładnie taki smak.
Marzysz o wypoczynku? Ja go znalazłam na travelist kropka p l i czuję się z tym bosko. To tak między nami. Zdradzę ci, że każdego dnia jest trzysta wyjątkowych ofert. Wszystkie w świetnych cenach. Zarezerwuj hotel nawet siedemdziesiąt procent taniej i jedź w podróż pełną inspiracji. No już, klikaj! Zapisz się na travelist kropka p l i zarezerwuj wakacje w dwie minuty.
Nowa pasta Elmex Sensitive Repair and Prevent natychmiastowo przynosi ulgę nadwrażliwym zębom i pomaga wzmocnić dziąsła i szkliwo. Wypróbuj nową Elmex Sensitive Repair and Prevent. Pranie? Wrzuć kapsułkę Ariel trzy w jednym. Pod pranie białe, pod zaplamione i pod kolorowe. Albo... Hmm, tia. Wrzucaj i ciesz się czystością z Ariel Pod, kapsułką numer jeden w Polsce. A ty? Wrzucasz Ariel pod pranie? Gdy słyszysz kliknięcie, pudełko jest zamknięte. Przechowuj je zawsze poza zasięgiem dzieci.
Teraz płatki Cini Minis z buźkami w zwariowanych humorach. Odkryj limitowaną edycję płatków Cini Minis.
Odkryj nowość Cini Minis, Nesquik i Lion Granola.
Każdy mężczyzna doznaje czasem porażki. Żeby osiągnąć sukces, trzeba trenować ciężej i stać się silniejszym. Gillette Mach trzy z ostrzami mocniejszymi niż stal, które cały czas robią swoje. Mężczyzna na nowo, każdego dnia.
Kasiu, jesteśmy.
To mój tata.
Spodnie. Witam. Jestem Tomek.
Tradycyjne polskie dania są pyszne, ale zawarty w nich tłuszcz może powodować zaburzenia trawienia.
Uczucie ciężkości.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dlatego sięgnij po Trawisto Active, które wspomaga trawienie tłuszczów, wspiera wydzielanie soków trawiennych, a do tego aktywizuje pracę jelit. Weź Trawisto Active i poczuj się sto razy lepiej. Trawisto Active i trawisz to.
Może pomogę.
Nie, dziękuję, wszystko widzę. Czwórka przyjedzie za dwie minuty. O, nawet już jedzie.
Pani to ma sokoli wzrok. I to w tym wieku.
Tak, a oprócz tego stosuję Okulistin.
Okulistin?
To tabletki, których składniki wspierają prawidłowe funkcjonowanie oczu i pomagają w utrzymaniu prawidłowego widzenia. Pani zobaczy.
To ja też kupię Okulistin.
Dobry wybór, a trzydzieści tabletek to koszt rzędu dziewięciu złotych. Okulistin. Do widzenia w aptece.
Cytryna mięta? Co to za połączenie?
Wyobraź sobie swoje dwie ulubione rzeczy. A teraz je połącz.
Najlepsze połączenia tylko od Tymbarku.
Sadzisz nasionko i gotujesz pulpę. Bardziej chałupniczej metody nie znajdziesz. Pędzenie bimbru to wielkie ryzyko, ale też i moje dziedzictwo. Jeśli nie będziemy go kultywować, ta sztuka po prostu zginie.
Bimbrownicy. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o osiemnastej w telewizji Metro. Magiczny.
Zakochałem się w tych górach i tutaj postanowiłem zostać.
Dziki i surowy.
Zima potrafi być bardzo okrutna tutaj.
Wciąż fascynujący.
Ponad wszystkim jest ta pasja dla tych gór.
Kawałek raju tylko dla najtwardszych. Ciężkie zimy i wymagająca rzeczywistość pogranicza. Przystanek Bieszczady. Nowe odcinki we wtorki o dwudziestej drugiej w telewizji Metro.
Na orbicie Ziemi krąży w tej chwili tysiąc dwieście satelitów. Robią tysiące zdjęć. Niektóre z nich odsłaniają zagadkowe ślady.
Ed Stafford rozpoczyna nową misję.
Jedyny sposób, żeby to zrozumieć, to spakować plecak i ruszyć w drogę. To miejsce jest wyjątkowe. Skrywa jedną z największych tajemnic, jaką do tej pory badałem. Ależ niezwykły jest ten świat.
Nowy program. Wyprawa w nieznane z Edem Staffordem. Pierwszy odcinek we wtorek czternastego sierpnia w telewizji Metro.
Orzeł wylądował.
Czas rzucić się na głęboką wodę. Zmierzyć się z nieznanym przeciwnikiem. I z niewygodnymi faktami. Czas zrobić porządki w kalendarzu. I ponownie przemyśleć swoje plany na wieczór. Czas na filmy o dwudziestej. Codziennie w telewizji Metro.